Witam serdecznie, jest ze mną szkoleniowiec trzebińskiego MKS-u, pan Szymon Stawowy. Panie trenerze, pierwszy sparing przed startem nowego sezonu za wami, jak go pan ocenia?
Powiem tak, no dopiero żeśmy pierwszy tydzień spotkali, mieliśmy już tam 4 jednostki, bardziej bazowaliśmy na takim elemencie bardziej siły, gdzieś tam to było widać u chłopakach, że gdzieś tam ciężkie mieli troszeczkę nogi, ale to jeszcze wiadomo, to jest taki aspekt był bardziej wprowadzający. No, zagraliśmy się na dwa składy takie mieszane, można powiedzieć parę nowych twarzy. Także tutaj no, z pierwszej połowy można było gdzieś tam być zadowolony, gdzieś tam te założenia były jak na pierwszy raz, gdzieś tam były w miarę tam były, że tak powiem, zakładane i były wykonane. Natomiast druga połowa, no troszeczkę się tutaj parę błędów porobiło, no ale to jest, mamy teraz taki okres, jest to okres przygotowawczy, dlatego tutaj trzeba wziąć po to, że takie błędy gdzieś tam w tych składach różnych no, mogą się pojawić, dlatego tu trzeba wziąć na to poprawkę, bo to dopiero, że tak powiem, jest przegląd kadry, każdy dostaje szansę grania, bo trochę ta kadra na pewno się nam poszerzy od nowego sezonu, dlatego tutaj, tak mówię, na razie mieszane, dlatego gdzieś tam błędy się na pewno będą pojawiać, także a powolutku później gdzieś czwarty sparring na pewno będzie już taki trzeci, czwarty, gdzieś tam pomalutku pod ligę, bo wiadomo, że szybko już praktycznie startujemy, nie?
No właśnie, tak jak pan wspomniał, znów trochę zmian kadrowych się szykuje. Wiemy, że nie będzie mógł pan skorzystać w nowym sezonie i z Mateusza Marszałka, i z Konrada Podobińskiego. Będą za to nowe twarze.
Tak, jeśli chodzi o nowe twarze, to tutaj jeszcze nie chciałbym może powiedzieć tak dokładnie, na pewno Michał Kowalik to na pewno tutaj do nas wraca, uważam, że będzie to na pewno gdzieś tam wzmocnieniem. Jeśli chodzi o pozostałe część, no to jeszcze tutaj przyglądamy się, zobaczymy. Jeszcze tutaj nie skorzystaliśmy dzisiaj praktycznie z, można powiedzieć, 4 zawodników, bo nie było jeszcze Wierzby, nie było Mrożka. Jeszcze dwóch młodzieżowców ma dojść, także jeszcze się tutaj, tak mówię, troszeczkę, no potrzebujemy czasu, żeby się tutaj, że tak powiem, scementować, zbudować to, no bo jak wiemy, ta liga będzie teraz bardziej mocniejsza jak w zeszłej rundzie.
Dzisiaj poza Michałem Kowalikiem też mieliśmy okazję zobaczyć chociażby Krzysztofa Kajzera i Macieja Murasa, czyli zawodników, którzy tutaj kiedyś występowali. Pewnie dostaną jeszcze szansę do pokazania swoich umiejętności w kolejnych sparingach.
Tak, właśnie to powiedziałem wcześniej, że po to są tutaj te gry kontrolne, żeby tutaj ci chłopacy się wszyscy tu wiadomo, pokazali. No wiadomo, tak mówię, no biorę ten aspekt też, że gdzieś tam Muras Maciej miał troszeczkę też przerwy, Krzysztof Kraus też gdzieś tam miał troszeczkę przerwy, dlatego no też te wejście w te treningi to widać po nich, że no potrzebują też trochę czasu. No taki okres i na pewno w następnych meczach na pewno dostaną szansę, ale tak mówię, no musimy troszeczkę czasu poczekać na to, aż się to nam wszystko wykrystalizuje i później już będziemy, no, że tak powiem, gdzieś za jakieś 2 tygodnie mądrzejsi, nie? Jak występujemy.
Za panem i za pańskim zespołem trudny sezon, ale patrząc na to, co przed wami, no to najbliższe rozgrywki wydają się jeszcze trudniejsze, bo w związku z reorganizacją większość ligi może tak naprawdę spaść o klasę rozgrywkową niżej.
No powiem tak, no na pewno gdzieś tam nie wszyscy są na pewno zadowoleni, bo z tego, bo z tego co było wiadomo, że w tym roku jeszcze miało nie być tej reorganizacji, bo tak powiedziałem, było powiedziane, zapewnione to było już rok wcześniej, dopiero na drugi rok, no ale no niestety no, przyspieszyli, że tak powiem, o rok wcześniej. No niestety no, w zeszłym roku żeśmy się tutaj zmierzyli z tym, że mieliśmy być w pierwszej dziewiątce, no to teraz musimy być w pierwszej siódemce, no taki niestety, tak jest raz ten okres taki, no tak mówię, no ciężki dla wszystkich klubów, tak, takie czasy przyszły, że niestety no działacze gdzieś tam myślą nad tym, żeby zrobić tą 1/4 mocną ligę, żeby nie było baraży, była, że tak powiem, mistrz awansował, a nie no, gdzieś szukają też gdzieś tych pomysłów takich. No, poziom piłki wiadomo, że no, trzeba podnosić, no nie ma czym tutaj mówić, no szczerze każdy gdzieś tak popatrzy nawet na te naszej, że tak powiem, reprezentacji, no z całym szacunkiem tutaj dla nas, ale samiśmy widzieli, oglądaliśmy Euro, no i uważam, że żeby podnieść poziom piłki nożnej, to trzeba właśnie zacząć od tego najniższego, że tak powiem, pułapu, żeby to w górę szło, no po prostu takie rozwiązania są, no i trzeba się z tym zmierzyć, no my nie mamy na to wpływu, trzeba po prostu wyjść i zrobić ten, tak mówię, ten minimum te 7. miejsce i no i tyle, to trzeba <laughs> to zrobić, nie ma po prostu wyjścia, nie? No.
Dziękuję.
Przy pełnej mobilizacji, tak mówię, tutaj, tak mówię, rywalizacji, to no tak mówię, kolejny sezon jest cel, no i trzeba go zrealizować.